Ile można na ciebie czekać?
<laughs> Znajdę mnie tutaj za rok, głodną i skamieniałą.
Muszę zadzwonić na policję.
Zyskali, co tam jest w środku. Jak smakują lody o smaku śledzia? To mój drugi poranek w Szwecji. To na pewno będzie piękny dzień. Zaraz idziemy na śniadanko. Która godzina? Dziesiąta trzydzieści dziewięć? Mamo, a śniadanie było do której?
Mm, do dziewiątej trzydzieści było pysznie.
A ja śniadanie. A jak ja mam funkcjonować bez śniadania?
Nie wiem, dlaczego nie obudziła się wcześniej.
Hm, bo nikt mnie nie obudził? A gdzie jest Maja i Elias? Też ich chyba nie zabraliście na śniadanie, co?
Maja z Eliaskiem już byli na śniadaniu i teraz poszli na drugie śniadanie, poszli na lody. O!
Słucham? Zjedli śniadanie! I od kiedy oni jedzą drugie śniadanie? <gasps> Hello! Czy jak tam po szwedzku?
Aisza, nie marudź, tylko się ubieraj, bo już za chwilę jedziemy dalej.
A jedzenie!
Zjesz obiad.
Nie, to mi się już nie podoba. Czy wy też tak czasem macie, że ktoś o was zapomina? Najpierw zapomina obudzić na śniadanie, później zapomina w jakimś mieście.
Ale to przecież nie o naszej rodzinie, prawda?
Mama, agresja, jak mnie zapomnieliście na wyspie ślubów.
Sama się zgubiłaś.
O nie, kochani, dzisiejszy dzień spędzę pod hasłem przez dwadzieścia cztery godziny nie odzywam się do swojej rodziny.
Idealnie, popieram.
Co? Proszę, wesprzyjcie mnie w tym wyzwaniu. Zostawcie dużo łapek w górę. Odliczam trzy, dwa, jeden. Jest łapka w górę. Zaczynamy. Rozumiem, że czasem życie jest niesprawiedliwe, ale ja sobie poradzę. I wy też. Dobrze, że mam swoją własną kartę płatniczą. Poradzę sobie. I pięćdziesiąt jeden groszy na koncie. Chyba nie poradzę. Aisza, najważniejsza jest wiara w siebie i swoje siły.
Aisza, czy widziałaś moją ładowarkę od telefonu? Tylko kilka procent mi zostało. Aisza?
Sami tego chcieli.
Aisza? Dlaczego nie odzywasz się do mnie? Okej, rozumiem.
<laughs> jeden zero. A jest mamy lody. <gasps>
Co jest, Aisza?
Chyba już nie odzywa się do nas.
Ale co my zrobiliśmy? Aisza, zabraliśmy ciebie do Szwecji. Jesteśmy fajni. Dobra, dobra. Tylko nie patrz tak na mnie. Już? Wszyscy gotowi? Wychodzimy.
A gdzie mój kot?
Aisza, co się stało? Okej, nic, nic.
Mój kot, gdzie jesteś? Mój kot to pluszowa zabawka, jak coś. No gdzie on może być?
Tak się przestraszyłam.
Aisza!
Mhm, i jeszcze kurtkę Eliaska zapomnieli.
Aisza, coś mówiłaś? Dziękuję.
Mm, lody chciałabym. Tym bardziej w Szwecji. Jeszcze nie próbowałam.
Aisza, zachorowałeś? Nie rozumiem. Co, Aisza? Niespodzianka. Chciałeś lody, tak? A gdzie dziękuję?
Dziękuję, będzie jutro.
Ej, Sewerek. No Isa, goń mnie.
Eliesko, czekaj, tam niebezpieczne.
Tata, tata. Wow. Piękny jest ten zamek kalmarski. Jestem ciekawa, kiedy tata zauważy, że zgubił portfel. Wow. Ale łódź. Schowam się tutaj, niech mnie szukają.
Wszyscy są? Przeliczaj dzieci.
Okej, Maja jest. Elias jest. Idziemy do auta.
No kiedy mnie znajdą? Mamo? Tato? Gdzie jesteście? Znów się zgubiłam. Dobrze, że chociaż kaskę mam. Co my tu mamy? O, jest karta, ale niestety biedną jestem. A tu co? O, są pieniążki. Tylko że złotówki. W Szwecji to nie przejdzie.
Tato, jestem głodna.
Do auta, szybciutko. Jedziemy na obiadek.
To jest wyspa. Zamek leży na wyspie. Czyli kolejny raz zgubiłam się na wyspie. Mam telefon, mogłabym zadzwonić do rodziców, ale ja dzisiaj przecież się do nich nie odzywam. <laughs> Znajdą mnie tutaj za rok, głodną i skamieniałą.
Tato, a czy Aisza z nami pójdzie na obiad?
Aisza?
Tak, no bo, no bo śniadanie z nami nie jadła.
Aisza?
Gdzie jest Aisza?
Je, jestem jedenastką.
Jeszcze masz brata.
Dzwoń szybko do Aiszy.
A czy ma telefon?
Nie wiem.
Tata dzwoni? Odbiorę, ale nic nie powiem.
Halo, Aisza, gdzie jesteś? Szukam ciebie. Od strony wejścia. Aisza, ty mnie słyszysz?
<coughs>
Okej, czekamy na ciebie przy wyjściu do zamku.
Chyba zostałam uratowana. Jednak czekali na mnie. Ale i tak dzisiaj się do nich nie odzywam. Czekam przy aucie, tylko w którą stronę mam iść? Tu? Czy tam? Pójdę tam. A teraz gdzie? W którą stronę? Tam czy tu? Tu. Tu chyba wcześniej byliśmy, prawda? Chyba nie w tą stronę.
Aisza, gdzie ty chodzisz? Ile można na ciebie czekać?
O! Ile można na mnie czekać? Jakby oni mnie cały czas nie gubili, to by nie musieli czekać, prawda?
Czas na obiadek. Majusia, co byś zjadła?
Ja chcę pizzę.
Okej. A ty, Eliasku?
Gdzie makaron?
Makaron? Okej. A ja wybieram...
Jestem ciekawa, co dla mnie zamówią. Chyba że znowu mnie zapomną. Mmm, pizza.
Aisza, odłóż, to jest moja pizza cała.
Tato...
A że coś chciałeś mi powiedzieć? Idę zapłacić. Gdzie mój portfel?
Tato, może w aucie zapomniałeś?
Tak, idę sprawdzić.
Mhm.
W auto nie było portfela.
I co teraz? Gdzie mogłeś zgubić portfel? A może ktoś ci go ukradł?
Muszę zadzwonić na policję. Oj, oj, oj. W portfelu jeszcze były dokumenty. Co? Portfel? Jak mogłem go wcześniej nie zauważyć? Policja dziękuję, nie trzeba przyjeżdżać.
Jesteśmy na zakupach w szwedzkim sklepie. Niby jestem z rodziną.
Ale tak naprawdę Aisza do nas się nie odzywa.
Nie rozumiem dlaczego.
Nie rozumiem dlaczego.
Mmm, jak cudowny.
Szwecja.
Kto pierwszy wybiera pokój?
Ja, ja wybieram pokój. Ja ty.
A ty, Aisza, nie chcesz wybrać pokoju?
Wow, jaki domek. Jestem ciekawy, który pokój będzie mój. I schody na górę prowadzą.
Tu jest pokój Aiszy.
Taki malutki. Chyba to był błąd, że nie odzywam się do rodziców. O, jakieś szwedzkie czasopismo.
Chodźmy sprawdzić resztę domu. Tu salon spory.
To mój salon.
Łazienka. To mój pokoik, już go widzieliście. Pokój Eliaska i Mai. Spory, prawda? I tu sypialnia rodziców. Chodźmy sprawdzić taras. Tu mamy stolik, tu jest stół i cztery krzesła. Stop, cztery? Czyli znów ja się nie liczę? O, a tam jakiś namiot.
Aisza, Aisza! Halo!
Okej, Eliasku, ja odzywam się tylko do ciebie. Chcę sprawdzić, co tam jest w środku.
A koko! Aisza, niespodzianka! Dlaczego ona ze mną nie rozmawia?
Jak dobrze, że jest wieczór. Jutro już zacznę odzywać się do swojej rodziny i powiem wszystko, co o nich myślę. Dobranoc.
Dobranoc, Aisza. Dobranoc, Aisza. Dobranoc, Aisza.
O matko. Idziemy sprawdzić, czy są lody śledziowe.
Ze śledzia?
Tak.
To raczej o smaku śledzia, tak?
Tak.
Aisza, ja zauważyłam, że ty się do mnie odzywasz.
Tak, bo już jest kolejny dzień.
Tak, lody o smaku popcorna. Banana cola.
Są z kina.
Bubblegum, smor.
Już mam to. Czy są lody śledziowe? Zaraz.
Śledziowe?
Tak.
Pisałaś już?
Tak.
Będziesz się pytała, czy są lody śledziowe? Finns des...
Ale, ale spać!
No to idź się zapytam. Powiedz sorry.
Nie, ja się boję.
Powiedz sorry i pokażesz. I zobaczymy, co pan odpowie, tak? O nie, lodu o smaku spleśniałego sera.
Sorry.
<laughs> Nie ma. A ty chciałaś spróbować bardzo?
Jak smakują lody o smaku śledzia?
Dobre, co wybrałaś?
Lody tiramisu.
Tiramisu zamiast śledziowych.
No niestety.